Cześć, witam serdecznie w lany poniedziałek. Słuchajcie, tu z tej strony Rekin Biznesu. Dzisiaj chciałbym porozmawiać bardziej poważnie już na temat kryptowalut. Wszyscy wiecie, mówi się o tym, że kryptowaluty ma, mają przyszłość i są jakąś, jakimś takim fundamentem, na którym będzie zbudowana nowa przyszłość naszej egzystencji. Najczęściej w filmikach porusza się rzeczy, które dotyczą bitcoina, rysuje się wykresy i, i różne inne rzeczy. Mało chyba się mówi o tym właśnie, jak war-, jaką wielką wartość stanowią kryptowaluty, a konkretnie dzisiaj o DeFi, czyli zdecentralizowanych finansach. Chciałbym Wam przedstawić tu taki artykuł, na podstawie którego chciałbym dzisiaj z Wami porozmawiać na temat właśnie DeFi. Autor, tak jak widzicie, to ten Bitcoin i artykuł ukazał się całkiem niedawno, trzy miesiące temu. I tutaj sobie przyjrzymy się i troszeczkę sobie omówimy to szerzej, bo to naprawdę jest potencjał ogromny. Wczoraj nawet na Discordzie była dyskusja dotycząca właśnie tego systemu, dlatego zwróciłem uwagę na to, żeby dzisiaj coś przybliżyć więcej nam wszystkim, żebyście mogli zobaczyć, co to naprawdę jest, czym się je i jak wielki to jest potencjał, który może zmienić podejście wielu ludzi i to z kręgu biznesu, i to z kręgu zwykłych takich normalnych ludzi do DeFi. Zdecentralizowane finanse, w skrócie DeFi, to określenie nowego trendu w obszarze kryptowalut. Obecnie DeFi to najszybciej rozwijająca się najszybciej rozwijająca się mm, sektor, który, w którym lokowano kapitał wynosi ponad siedemset siedemdziesiąt osiem milionów dolarów, co prawda, co sprawia, że DeFi rozwija się tak szybko. Czemu użytkownicy lokują w nim tak ogromne środki? Jakie są wady i zalety zdecentralizowanych finansów? Odpowiedzi na te pytania, pytania znajdziesz w tym artykule. I tutaj mamy wymienione po kolei te wszystkie nasze podpunkty, które będziemy sobie tutaj się zapoznawali. I czym są zdecentralizowane finanse, czyli DeFi, tak, tradycyjne usługi finansowe tylko w teorii są dostępne dla wszystkich, koszty kredytów, pożyczek na rok rosną. Do tego dochodzą różnego rodzaju ograniczenia w postaci zdolności kredytowych i tym podobnych. A gdyby tak usunąć większość z tych barier, uprościć procedury i dać dostęp do usług finansowych każdemu człowiekowi na świecie, sprawić, że zwykły smartfon i dostęp do internetu wystarczą, aby każdy z nas mógł uzyskać dostęp do usług finansowych, rozwiązanie już istnieje, jest nim DeFi. Czyli to, co ja cały czas powtarzam, wczoraj mówiłem, przedwczoraj mówiłem i we wszystkich filmikach mówiłem, e, świat opierał się będzie na smartfonach i, i takie jest moje Tu moja taka uwaga odnośnie jeszcze do tego dzisiejszego filmiku, bo smartfon staje się urządzeniem, który będzie nam towarzyszył i to będzie, już towarzyszy, a będzie jeszcze więcej, bardziej towarzyszył. Uważam, że systemy operacyjne na smartfonach pójdą naprawdę bardzo, bardzo, bardzo do przodu. I, i dlatego właśnie zauważcie, że tutaj nie ma mowy o komputerach, tylko jest o świecie telefonów. Zdecentralizowane DeFi to nieograniczony geograficzny dostęp do usług finansowych. DeFi korzysta z dobrodziejstw kryptowalut, technologii blockchain, inteligentnych kontraktów w celu dostarczenia usług finansowych takich jak ja. Zobaczcie, pożyczki, lokaty, kredyty, zdecentralizowane giełdy oraz in, wiele innych. W świecie blockchain funkcjonuje potwierdzenie nie ufaj, weryfikuj. W sieci blockchain można osobiście zweryfikować każdą transakcję, która została wprowadzona. No i tutaj są wymienione wady tego i zalety DeFi. Wady no to jest wczesny etap rozwoju, to, tak jak zauważyliście, tutaj jest opisane, że DeFi dopiero się wszystko rozwija i programiści często po prostu no, czegoś mogą nie napisać tak, jak powinno się i hakerzy mogą to w jakiś sposób zhakować, ale w miarę upływu czasu powstaje nieustanna walka o optymizację i eliminowanie błędów i przechodzą długą fazę testów, tak? Ryzyko decentralizacji kanału. No problemem, który już dotknął pewien projekt, jest użytkownik Synthetix, platformy do emisji aktywów syntezy, syntetycznych. DeFi wzbogaciło się o miliard dolarów, sprawa zakończyła się obustronnym tam porozumieniem. Wydajność aplikacji w dużej mierze zależy od wydajności sieci blockchain. Ze względu na swoją naturę łańcuch bloków jest wolniejszy od scentralizowanych odpowiedników, ma to bezpośredni wpływ na szybkość aplikacji, które są na nim tworzone. Wydajność aplikacji poprawia odpowiednia optymalizacja. Patrząc na to, jak wygląda blockchain kilka lat temu, a jak wygląda teraz, z całą pewnością jego wydajność będzie rosła, co za tym idzie, aplikacje będą szybsze. szybsze. No tak jak yy, wiemy, ethereum cały czas jest yy, ulepszane, bo DeFi oparte jest, yy, wiadomo, że o yy, Ethereum i o smart kontrakty. I to, yy, widzicie tu, że te, te yy, mówię o tych atak, atakach hakerskich, no to będzie cały czas się rozwijało. Tam przystępuje wiele firm non-stop praktycznie, które wnoszą jakiś kapitał, które poprawiają pracę, którą optymalizują. No jest zaangażowanych wiele osób i firm. Za chwilę to zresztą zobaczycie.
Skomplikowana terminologia, technologia blockchain oraz kryptowaluty są związane z podstawowymi usługami towarzyszącymi jeden spójny ekosystem DeFi. Opiera się praktycznie o nie wszystkie. Dla zwykłego Kowalskiego zrozumienie i zapamiętanie ich może stanowić problem. W parze z usługami idą typowo techniczne pojęcia, które dla wielu użytkowników są czarną magią. W DeFi większość działań użytkownik wykonuje samodzielnie, eliminuje to udział pośredników, których w tradycyjnych usługach finansowych jest co najmniej kilku, związanych z tym odpowiedzialności za błędy spada bezpośrednio na użytkownika, a nie na pośredników. Zalety DeFi. Mała awaryjność, brak pośredników, tak? Dostępność. Każdy, kto ma smartfona z dostępem do internetu, może korzystać z rozwiązań, które oferują DeFi. Blokada I P nie stanowi tutaj przeszkody, gdyż z pomocą przychodzą V P N. Zrobię też o tych V P N-ach osobny filmik. Nie wiem, czy wszyscy się orientują, co to są V P N, do czego służą i, i tak dalej. No, pokrótce, no to pozwalają po prostu nie wykrywać naszego I P i być takim dyskretnym w sieci, tak? Tradycyjną bankowość często dyskryminuje ludzi z niskimi dochodami. Zdecentralizowane aplikacje finansowe są tańszymi rozwiązaniem, przez co z powodzeniem mogą być oferowane ludziom mniej zamożnym. No widzicie, no wszystko dąży do tego, żeby zwykli ludzie po prostu mieli dostęp do mm, takich aplikacji, aktywów, żeby mogli funkcjonować w tym, w tym świecie kryptowalut, a nie żeby to opierało się tylko na spekulacji, tak jak jest w obecnej chwili, tak? Że kupujemy jakiś projekt po to, że on ogłosi na przykład jakąś partnerstwo, czy wejście na inną giełdę, czy, czy nie wiem, czy na przykład jakąś, yy, jakiś podział, tak? Czy, czy, czy hard, hard fork, czy, czy coś w tym stylu, to wtedy kupujemy to, czy halving, to wtedy kupujemy to, bo e, gramy pod wydarzenie i wtedy będzie to rosło. Tutaj widzicie, no, jest konkretny plan, konkretne mają być działania, które mają przynieść wymierne skutki temu, tak? Czyli to nie jest już takie planowanie jakieś, że a coś może być. Nie, to już jest i to już działa, tak? Tylko rozwija się to w, jakaś, w jakiś sposób skalowalność tego wszystkiego, tak? Podobnie jak cały blockchain, tak i zdecentralizowane finanse oferują przejrzystość. Użytkownik z łatwością może śledzić transakcje oraz zmiany. Aplikacje open source, czyli ich kod źródłowy jest dostępny dla każdego. Zobaczcie, ekosystem zdecentralizowanych e, finansów. Ile firm już w tym jest, tak? I, i, i słuchajcie, to, to jest naprawdę jakiś tam początek dopiero tego wszystkiego, no bo przecież tak jak powiedziałem na samym początku, to e, działa o, od dwa tysiące siedemnastego dokładnie.
Ten pomysł, a od dwa tysiące dziewiętnastego zaczął to ostro iść do przodu. Poniżej przedstawiamy kilka usług, które obecnie oferują nam zdecentralizowane finanse. Z uwagi na ciągły rozwój wachlarz usług i produktów rośnie, możliwości są praktycznie nieograniczone. DeFi ma szansę zapoczątkować nową erę rynku usług finansowych, wprowadzić nowe, nieznane rozwiązania. I tutaj zobaczcie, do najważniejszych usług zdecentralizowanych finansów DeFi nale-, należy zaliczyć kredyty oraz pożyczki, czyli platformy pożyczkowe, kredytowe DeFi, takie jak Maker i Compound, są zdecydowanie najpopularniejszymi rodzajem projektów DeFi. Innym interesu-, interesującym zastosowaniem dla platform DeFi jest arbitraż lub wykorzystanie różnic cenowych, e, na różnych rynkach. W tym przypadku różnica w cenie byłaby różnicą między opłatą za pożyczenie D A I do, od Maker, a odsetkami, które otrzymuje za pożyczeniu w D A I w Compound. E, zdecentralizowane giełdy. E, można zaufać giełdzie, która zatrzyma Twoje pieniądze i przeprowadzi transakcje. D E X re-, rezygnuje z samodzielnego zarządzania funduszami użytkowników przez szereg skomplikowanych, inteligentnych kontraktów. Dzięki D E X użytkownicy zachowują kontrolę nad swoimi aktywami bez wykorzystania pośrednika, takiego jak są scentralizowana giełda, ponieważ inteligentne umowy, smart kontrakty automatycznie łączą nabywców i sprzedawców. Słuchajcie, to wyeliminuje tak zwane takie machlojki na, na giełdach, o których się przecież mówi bardzo dużo i oskarża się giełdy o różne, przecież wiecie, te ostatnie procesy wytoczone w Stanach Zjednoczonych, Binance, że tam jest dokładnie taki artykuł, przeczytałem, że oni nie chcą wypłacić człowiekowi kupę pieniędzy, osiemset milionów dolarów, dlatego że uważają, że on tam robił jakieś machlojki, on po prostu przedstawił dokumenty, że takiego nic nie miało miejsca i, i, i sprawa ciągle trwa, to ponad rok się ciągnie, czy około dwóch lat. Binance w ogóle jeszcze inne rzeczy robi, o których tam jest opisane w tym właśnie pozwie przeciwko tym giełdom i to nie tylko Binance, ale różne inne giełdy. Dlatego te zdecentralizowane giełdy będą po prostu inteligentnie zarządzane przez smart kontrakty, nikt nie będzie miał tam wpływu na jakieś mieszania i różne rodzaje wprowadzania jakichś rzeczy, które mogą pozbawić kogoś pieniędzy w sensie takim, że zostaną zablokowane przez coś, co się nie będzie podobało na przykład właścicielowi giełdy, tak? Bez jakiegoś konkretnego powodu. Zresztą takich sytuacji jest, myślę, że wiele.
I wiele takich rzeczy jeszcze się na pewno wydarzy. Zdecentralizowane rynki to takie jak OpenSea, to kolejny rodzaj projektu DeFi, który przyjmuje odwieczną koncepcję rynku, na którym ludzie mogą wymieniać towary i usługi i buduje go przy użyciu zdecentralizowanej architektury. Kupno i sprzedaż odbywa się za pośrednictwem inteligentnych umów opartych na Ethereum. Oznacza to, że żaden organ centralny, nawet OpenSea, nigdy nie ma kontroli nad twoimi przedmiotami. No to tak jak ja mówię, no właśnie to jest coś pięknego i to była idea powstania kryptowalut. Zdecentralizowanie. Później to wszystko poszło właśnie w takim dziwnym kierunku e, spekulacji, zarabiania pieniędzy, machlojek i, i różnych innych rzeczy. Taki stan rzeczy jest zaprzeczeniem działania platform takich jak Amazon, które znajdują się pomiędzy kupującymi a sprzedającymi, mogą dyktować reguły dla całego rynku. W pewnym sensie otwarte rynki, takie jak OpenSea, przy, przywracają ideę tradycyjnych rynków prawdziwego handlu peer-to-peer. Platformy emisyjne decentralizują takie obszary jak emisja lub tworzenie papierów wartościowych, co normalnie wymagało pośredników takich jak bankowcy inwestycyjni. Ekwiwalent DeFi dla rynku papierów wartościowych jest rynek tokenów security. Platformy do wydawania tokenów zabezpieczonych takie jak Polymath zapewniają rozwiązania dla emitentów w zakresie tworzenia emisji, zarządzania zdecentralizowanymi papierami wartościowymi. No, wszystko będzie się odbywało za pomocą yy, właśnie tego, yy, tej platformy DeFi, zdecentralizowanych właśnie yy, finansów. Tutaj dalej mamy, że kolejną, którą DeFi zamierza zmienić, to właśnie ten e, sektor w obecnym finansie Fidelity Investment, jednym z największych światowych gigantów zarządzania aktywami wartości dwa i cztery sześć biliarda. Chociaż zarządzanie aktywami DeFi nie ma takich rozmiarów jak w przypadku tradycyjnych finansów, istnieją projekty takie jak Melon, które oferują zdecentralizowane rozwiązania do zarządzania aktywami. <clears throat> No, wszystko jest oparte na tokenach E R C dwadzieścia i, i Ethereum. I na koniec smart kontrakty i dApp w DeFi. Można powiedzieć, że smart kontrakty i dAppsy to silniki napędowe zdecentralizowanych finansów. To dzięki nim właściciele kodowi, właściwie kodowi, który zawierają, możliwa jest automatyzacja praktycznie wszystkich procesów. Smart kontrakty są dużo szybsze, łatwiejsze niż dotychczasowe umowy. Temat smart kontraktów i dAppsów poruszyłem ja też w innym temacie. Ja jeszcze tu mam jeden artykuł, który chciałem Wam pokazać.
Jak widzicie, korzystam też właśnie z telefonu, bo dla mnie to jest tego, słuchajcie, DeFi, czyli tu jest artykuł DeFi, Zdecentralizowane finanse, czyli przyszłość rynku kryptowalut pana Macieja Kmity i to jest z czwartego lutego, czyli świeża też sprawa. Tutaj mamy, kiedy powstał, czyli to jest dwa tysiące piętnasty rok. Przepraszam, że mówiłem, że dwa lata temu. I teraz mamy tak, że na czym opierało się to w ogóle ta D A I, tak? Czyli ta decentralizacja opiera się na MakerDAO, tak? I <clears throat> gwałtowny wzrost, zobaczcie, w dwa tysiące osiemnastym roku, gdzie dzienna podaż obiegu wzrosła prawie sto milionów. I tutaj jest opisane o tym MakerDAO, tak, liczby, ile co wynosi. Tutaj zobaczcie, jestem pokazany, jak rośnie DeFi, ten rynek DeFi. I teraz mamy rok dwa tysiące dwudziesty, rokiem masowej adopcji. W ciągu ostatnich trzech lat odnotowano duży postęp rozwoju całego rynku kryptowalut. Skalowanie jest rozwiązane za pomocą różnych technologii, w tym plazmy i roll-upu, które są bardzo obiecujące. Obserwujemy rosnącą liczbę realistycznych rozwiązań inwestycyjnych w kryptowaluty, zarówno dla inwestorów instytucjonalnych, na przykład Bakkt, jak i konsumentów, na przykład W R E I. Zaczynamy widzieć standardy ustawione w podstawowych technologii, takie jak Zero Proof of Knowledge za pośrednictwem Z K P Proof kropka org. Zatem głównym elementem, który musimy teraz rozwiązać, jest stworzenie produktu, którego ludzie chcą, którego potrzebują. I są dwa proste powody, dla których DeFi ma szansę stworzyć ten główny nurt w dwa tysiące dwudziestym roku. Kluczowym aspektem DeFi ich zdolność do łączenia, czyli możliwość połączenia dwóch różnych usług w celu uzyskania nowej trzeciej usługi. Doskonałym przykładem tego jest InstaDApp, który stworzył powiązanie między Maker a Compound, zwiększając efektywność całego rynku kredytowego, umożliwiając kredytobiorcom lub oszczędzającym łatwe znajdowanie i współpracę z dostawcami oferującymi najlepsze stawki na pożyczanie, zaciąganie pożyczek i handel depozytami zabezpieczającymi. Aplikacja InstaDApp została utworzona podczas hackathonu E T H India w zaledwie dwa dni. Pokazuje, że DeFi to wcale nie są skomplikowane rozwiązania. No i tutaj opisuję, na czym jest oparte DeFi, że na Ethereum i na B A T, stworzyli D A I i DeFi. Yy, I co jest najważniejsze, słuchajcie, co ja wam właśnie w tym artykule chciałem powiedzieć. Zobaczcie, DeFi nie muszą prosić o zgodę organów regulacyjnych. DeFi ma znaczącą przewagę nad obecnymi fina- firmami finansowymi i technologicznymi, ponieważ mogą wprowadzić produkty bez pytania organów nadzoru o zgodę na ich implementację. Gdyż gdyby Uber poprosił regulatorów taksówek o pozwolenie na świadczenie usług przewozów pasażerskich znacznie poniżej cen rynkowych bez licencji, nie byłoby Ubera. Dziś nie ma Libry, ponieważ Facebook musiał prosić o pozwolenie Kongresu oraz S E C oraz dlatego, że Facebook jest scentralizowany i ma franszyznę wartą pięćset pięćdziesiąt miliardów U S D do ochrony. Maker nie prosił o pozwolenie na wprowadzenie D A I. Uniswap nie prosił o zgodę. Compound nie prosi o pozwolenie. Jeśli nie musisz nosi-, prosić o pozwolenie, możesz wprowadzić znacznie więcej produktów. O wiele szybciej i są one po prostu znacznie lepiej przygotowane do znalezienia odpowiedniego rynku bazy klientów. To tak jak ja mówię, słuchajcie, to jest przyszłość. To się będzie rozwijało i naprawdę tu pan pisze na sam koniec, że pojawia się produkt DeFi, który może umożliwią inwestorom robienie rzeczy, których wcześniej nie mogli robić i inwestowanie w sposób, który nie był możliwy przez istnieniem tych nowych technologii. Kiedy znajdziemy odpowiedni popyt na rynku i zbudujemy produkt, którego ludzie chcą, a którego nie mogą dostać gdzie indziej, krypto przejdzie do głównego nurtu. Wtedy instytucje mogą skapitulować i przyłączyć się do tego nowego trendu wraz ze swoimi bitcoinami, bilionami dolarów kapitału. I pisze, że to wygląda obiecująco. Ja też tak uważam. Słuchajcie, dlatego warto zwracać uwagę na to, co dzieje się w rynku kryptowalut i mieć i czytać na bieżąco różne artykuły, bo powiem wam tak, rynek kryptowalut powszechnie jest uważany za szybkie miejsce zarobienia pieniądza. Pewnie, że są ludzie, którzy wierzą w określone projekty, dla których stanowią one jakieś zabezpieczenie. Niektórzy postanowili odkładać sobie na emeryturę już w kryptowalutach. Ja myślę, że tak jak cały czas powtarzam i mówię, to jest za wcześnie jeszcze, żeby lokować pieniądze w jakiś określony projekt z myślą już na, nie wiem, dwadzieścia trzydzieści lat. Uważam, że na dzień dzisiejszy trzeba obserwować rynek, bo zobaczcie, no zmienia się on diametralnie każdego roku. Wprowadzane są nowe projekty, nowe systemy, tak jak jest DeFi. On będzie się rozrastał, tam będą przybywać najróżniejsze podmioty, będą y, oferować najróżniejsze te y, projekty powstawać i one naprawdę będą napędzały dalszy rozwój tych kryptowalut. Pewnie, że, że trzeba w, w, w coś mieć y, pieniądze zainwestowane. Ja uważam cały czas, i tu nie mówię, broń Boże, to nie jest porada inwestycyjna, ja nikogo tutaj nie namawiam, nie napędzam, ale uważam, że jeżeli ktoś chciałby na dłuższą metę odkładać pieniądze, to numerem jeden dla mnie jest Ethereum. Ethereum, na, który, na bazie którego powstaje wszystko. Powstają wszystkie smart kontrakty, DeFi, najróżniejsze inne rzeczy.
I to jest numer jeden. Co chodzi, dlaczego, dlaczego mi się wydaje, że, że nie Bitcoin? Dlatego, że Bitcoin jest to produkt sta-, stary, który ma dziesięć lat, który nie wprowadza w obecnej chwili nic nowego i, i nic nowego nie może nam zaproponować, powiem Wam bardziej. No pewnie mówiłem ostatnio, że pracuje taka firma, żeby poprawić ten, taką podsieć stworzyć i żeby y, y, Bitcoin zaczął funkcjonować też w innej płaszczyźnie niż tylko sto-, store of value, czyli to takie zabezpieczenie swoich finansów. Ja uważam, że, że Ethereum, Ethereum ma przyszłość i, i naprawdę prześcignie jeszcze troszeczkę, e, prześcignie Bitcoina, jeżeli będzie się tak dalej rozwijało, jak się rozwija. Do tego mówię, dochodzi ta platforma DeFi, są już przecież powiązane z tym określone projekty, z tym, z tą platformą. O tym będę mówił, o tych projektach w następnym moim filmiku, który nagram, o, o tym, co warto było mieć z tej, z tej platformy. O jednej rzeczy już mówiłem, o D A I, o tej, o tym stablecoinie, który też jest właśnie stworzony na Makerze, na D A O. Jest jeszcze kilka różnych projektów, które będą naprawdę miały znacząco, znaczący postęp w tym wszystkim i będą na pewno rosły w siłę i, i, i zyskiwały na wartości. Link za, zamieszczę do tego artykułu <clears throat> w moim, pod moim filmikiem, jeżeli będziecie chcieli dokładnie sobie poczytać na ten temat i dokładnie zgłębić, ale mówię, wujek Google wszystko przyjmie, więc trzeba tylko chcieć, trzeba tylko sobie wpisać coś, poczytać na ten temat i, i być na, w tym rynku kryptowalut, bo uważam, że jeżeli ktoś chce mm, więcej coś osiągnąć niż tylko spekulacje i, i wchodzi tutaj w ten rynek dlatego, że mm, to ma przynieść, to jest przyszłością dla niego, to powinien y, oglądać y, filmiki, tak, oczywiście na YouTube, ale też y, włączyć swoją, y, swoje szare komórki i, i szukać różnych wiadomości, bo nie wszystko, jak powiedziałem, jest człowiek w stanie przekazać, nie wszystko się przekazuje, to jest po drugie, nie o wszystkim się mówi, bo to, co nie jest popularne, to o tym się nie mówi, sprzedaje się tylko to, co można sprzedać i co się dobrze sprzedaje, a to, co jest kiepsko, kiepskie do sprzedawania, to się tego nie sprzedaje i się omija to. No i, i tak to wygląda. Ja będę starał się wyszukiwać takie rzeczy, które są mało popularne, o których się nie mówi, a, a trzeba wiedzieć o nich, tak? Tyle na dzisiaj o DeFi, o tym, że naprawdę świat kryptowalut idzie znacząco do przodu i zaczyna ostro, ostro działać na tej płaszczyźnie zdecentralizowanej.
I, i naprawdę to według mnie jest pocieszające i, i optymistyczne, tak? Dziękuję bardzo za uwagę, żegnam się serdecznie, dziękuję wszystkim za oglądanie, za łapki w górę, subskrypcje. Trzymajcie się gorąco, pozdrawiam, Rekin Biznesu.